Hejka, hej, to Kuba S. Witam Was w ostatnim odcinku w 2025 roku. W tym odcinku właśnie sobie podsumujemy ten rok i tutaj mam parę właśnie takich różnych kategorii i będziemy właśnie sobie teraz to wszystko oceniać. Zacznijmy sobie od podziękowań, ponieważ naprawdę chcę Wam bardzo tutaj podziękować po prostu, tak, za ten cały rok. W tym roku miałem swój taki największy prime, jeżeli chodzi o wyświetlenia, o takie właśnie tutaj rzeczy związane na moim kanale właśnie z odbiorem moich odcinków, ponieważ seria Harumi po fuzji przyniosła mi naprawdę bardzo duży rozgłos na moim kanale i po prostu to było coś niesamowitego, żeby właśnie widzieć, jak mój własny serial, który ja wymyśliłem, staje się tak popularny, że po prostu nigdy wcześniej nie zdobywałem aż takich zasięgów w takim czasie. Wiadomo, na moim kanale są tutaj takie odcinki, które tam właśnie mają podobną liczbę wyświetleń, co niektóre odcinki, ale nie na taką skalę, jak było to teraz. Dlatego bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, ponieważ jak widzicie, ja się biorę do pracy i w grudniu naprawdę bardzo regularnie pojawiają się te odcinki. Będzie tak to też również w przyszłym roku, ponieważ teraz ja już naprawdę oficjalnie przyrzekam, bo czasami to mi tam się nie udawało, ale teraz naprawdę to jest moja największa pasja. To mi sprawia taką przyjemność nagrywanie filmów i właśnie tworzenie dla Was różnych rzeczy. Naprawdę to jest po prostu moje całe życie. Ja bardzo lubię właśnie sobie takie rzeczy tworzyć. Zawsze lubiłem pisać scenariusze i teraz mogę jeszcze się z tym wami tutaj podzielić. No ale też to jeszcze mamy jakieś inne odcinki. Też właśnie teraz tak było, jak była ta właśnie moja seria Wysłannik Kryształowego Króla, że na samym początku tygodnia był jakiś tam zwykły odcinek, a właśnie w soboty był już odcinek fabularny. No i tak właśnie było teraz co chwilę, że właśnie był taki zwykły odcinek i później był mój serial. No i właśnie wspominałem wam o moim serialu Harumi po fuzji, który był do tej pory moim największym sukcesem. I właśnie tutaj chcę wam to tak tutaj troszeczkę w sumie przybliżyć też, już wam to troszeczkę tam już opowiadałem też w innych odcinkach, ale powiem wam teraz troszeczkę jeszcze o tym, jak to w sumie powstawało. No to ogólnie swoje pierwsze takie nagrania powstawały już w kwietniu, ale mój pomysł był już od właśnie 2024 roku. Na święta wielkanocne wstawiłem wam właśnie zwiastun, teaser, który naprawdę się bardzo wybił i ja naprawdę byłem bardzo dumny z tego, że dużo osób czeka i to mnie właśnie bardzo motywowało, żeby jeszcze bardziej tutaj nagrywać i tak dalej. I właśnie od 30 maja, tą datę pamiętam bardzo dobrze. Ja właśnie moje tutaj takie premiery pierwszego odcinku to pamiętam bardzo dobrze, bo pamiętam, że Wysłannik Kryształowego Króla był 29 listopada. No i właśnie od tego 30 Maja. Co tydzień wychodził kolejny odcinek i naprawdę to było coś niesamowitego. Ja osobiście lubię sobie do tego wracać, oglądać ten serial. Lubię sobie ten czas przypominać, ponieważ to był dla mnie fajny okres. Ogólnie cały ten rok był dla mnie bardzo ciężki i no nie był to dość udany dla mnie rok. Wiadomo, były te właśnie fajne momenty i właśnie jednym z tych najlepszych momentów to było to, że moja seria tak się właśnie wam spodobała. Ale na moim koncie w tym roku pojawił się jeszcze jeden serial, a tak naprawdę no to pierwsza połowa pierwszego sezonu, ponieważ druga część wyjdzie już w przyszłym roku, ponieważ potrzebuję do tego mieć nową figurkę Harumi, która właśnie wyjdzie no, w przyszłym roku, w 1 stycznia. Ten serial również bardzo fajnie mi się nagrywało i bardzo fajnie ogólnie też mi się go wymyślało. Tutaj już troszeczkę miałem jakby mniejsze pole do popisu, bo tutaj musiałem się konkretnie w danym tutaj po prostu czasie tutaj, no wiecie, no bo tam już wiemy, co się w sumie działo mniej więcej z Harumi. No nie wiemy, co się dzieje z Harumi po fuzji, dlatego tam mogłem sobie wymyślać, co chcę, a tutaj jednak musiałem się trzymać no, tam niektórych rzeczy, bo jak wiecie, moje serie są w 100% nie przeczące z tym, co było w serialu. Bardzo mi na tym właśnie zależy, żeby moje historie nie gryzły się z tym, co jest nam tutaj pokazywane w serialu. I taki mam cel, żeby wszystko, co tutaj się pojawi, było kanoniczne, żeby właśnie można było sobie oglądać na przykład, wiecie, odcinek, nie wiem, pierwszy Dragon's Rising i za chwilę sobie tu właśnie wrócić do tego mojego serialu, bo on porusza właśnie ten sam wątek. Ta seria, tak jak wam tutaj już to powiedziałem, ten mój tutaj drugi serial również bardzo mi się podoba i nie mogę się już doczekać, żeby wam pokazać kolejne 5 odcinków. Tam troszeczkę już bardziej będzie tematyka sezonu 16, no bo jak wiecie, na początku robiłem wam, co się działo jeszcze przed tym sezonem, a teraz już będzie głównie właśnie w trakcie, po, no i lekko przed sezonem 16. No i teraz przechodzimy sobie już do takich jakby mini rankingów. Pierwsza kategoria to najlepszy zestaw z Lego Ninjago, który ja mam i który ogólnie zakupiłem sobie w tym roku. Ale nie wliczamy w to zestawy, które wychodzą w przyszłym roku, no bo na przykład Smok Życia, czy Raju, albo wystawa tutaj właśnie rocznicowa wystawka, którą wam już zrecenzowałem, są już u mnie, ale tego sobie jeszcze no nie wliczamy, no bo to dopiero tak naprawdę wyjdzie w przyszłym roku. Ale będą recenzje się pojawiały już niedługo tych dwóch zestawów. Ale jeżeli chodzi o zestawy, które pojawiły się w tym roku i które ja kupiłem sobie, no to ogólnie ja bym powiedział, że chyba najbardziej właśnie mi się podoba Świątynna Perła.
Podoba mi się naprawdę to, jak to zostało po prostu zrobione. Te tutaj żagle u samej góry. Może to jest dziwne, co ja teraz powiem, ale ja czasem bym chciał się w sumie zamienić na, nie wiem, na przykład godzinę, być taką figurką Lego, żeby sobie właśnie po tym statku tak pochodzić, bo po prostu bardzo mi się podoba wnętrze, które jest bardzo dopracowane w środku, pod statkiem, w środku tego statku. Naprawdę wszędzie coś mamy, a ja bardzo lubię, jak właśnie mamy coś tam urządzone w statku, czy właśnie w domkach Lego, więc jak najbardziej ten zestaw mi po prostu przypadł do gustu. Dajcie mi znać, jaki wy zestaw byście tutaj dali, który wy macie w kolekcji, który kupiliście sobie w tym roku. Bo w tym roku było naprawdę bardzo dużo udanych zestawów i ciężko by było właśnie wybrać te najlepsze, ale ja właśnie wybieram ten. Jeżeli chodzi teraz o najlepszy zestaw z LEGO Star Wars, ponieważ ja też jestem bardzo wielkim fanem Gwiezdnych Wojen i właśnie LEGO Star Wars, no to ja w sumie nie mam takiego zestawu z tego roku. Mam tylko kalendarz adwentowy, który w tym roku wyszedł, ale dostałem na urodziny naprawdę super zestaw Mroczny Sokół Millennium, który wyszedł rok temu. No i nie wiem, czy to możemy zaliczyć, ale powiedzmy, że tak, bo po prostu innego zestawu nie mam. Na urodziny właśnie miałem dostać inny zestaw, ale stwierdziłem, że mam już dwa Sokoły Millennium i chciałem mieć teraz ten trzeci właśnie jeszcze w takim kolorze, którego no po prostu no nie mam, ponieważ mam ten biały z Hana Solo, mam ten właśnie klasyczny szary i teraz właśnie mam ten czarny. Naprawdę to było niesamowite przeżycie, ponieważ ja jak byłem mały, to miałem te swoje pierwsze właśnie Sokoły Millennium, a teraz mogłem sobie złożyć ponownie Sokół Millennium po tylu latach, ponieważ ten szary, który właśnie ja posiadam, ta wersja jest z epizodu 9 i wtedy on właśnie wyszedł na premierę filmu w 2019 roku, także no to było naprawdę bardzo dawno temu, więc naprawdę miałem taki fajny powrót nostalgiczny właśnie do przeszłości. Przechodzimy teraz do top 3 figurki z. I pierwsza kategoria to oczywiście LEGO Ninjago. I na pierwszym miejscu, no uwaga, uwaga, wygrywa, no albo nie, w sumie idźmy od tutaj trzeciego w sumie miejsca. Na trzecim miejscu dałbym Kur. Jest to właśnie członkini Zakazanej Piątki. Jest to w sumie mój ulubiony członek właśnie tych wojowników. Naprawdę bardzo fajnie jest mieć ją w swojej kolekcji. Ja kupiłem w sumie dla niej cały zestaw i wiem, że teraz właśnie ona będzie w magazynie, ale mimo to no nie żałuję, bo po prostu miałem ją wcześniej i bardzo się cieszę, że mam ją w swojej kolekcji. Teraz właśnie będzie można było ją łatwiej zdobyć, ale tak to właśnie występowała tylko w jednym zestawie i no naprawdę wygląda ona przepięknie. Na drugim miejscu dajemy, uwaga, uwaga, Pixal. Pixal właśnie powróciła w tym roku. No niestety powróciła później, no niestety wyjechała na swoją wyprawę ze Zane'em i w przyszłym roku, uwaga teraz spoiler, znowu jej będzie mało w pierwszej części. Naprawdę nie wiem, dlaczego tak jest i troszeczkę mnie to irytuje, bo ja bardzo lubię Pixal i po prostu, no wiecie, dostaliśmy jej powrót, no i znowu nam ją zabrali, no i teraz znowu ją nam zabrali, no bo w przyszłym roku, na samym początku tego sezonu, znowu jej nie będzie aż tak dużo. Ale jej figurka jest naprawdę przepiękna, bardzo fajnie jest zobaczyć nową wersję Pixal, bo no nie dość często ona dostaje swoją figurkę i bardzo mi się ona podoba. A na miejscu pierwszym mamy oczywiście, uwaga, strój klasyczny Harumi z sezonu 8. Ja czekałem tyle lat, żeby dostać taką figurkę i naprawdę ja już wątpiłem w to, że ją dostaniemy, ale w tym roku dostaliśmy ją właśnie w marcu. Jest to przepiękna figurka, włosy, głowa, wszystko tutaj jest unikatowe. Główne jej tutaj omówienie jest na moim kanale, link będzie w opisie, ale naprawdę jest ona no przepiękna i to ona właśnie wygrywa ten ranking. Jeżeli chodzi o top 3 figurki z LEGO Star Wars tego roku, no to właśnie tutaj ja bym mógł użyć w sumie tych figurek z Sokoła Millennium, ale uznajmy, że patrzymy tutaj już tylko pod kątem tych figurek, które wyszły w tym roku. No to na trzecim miejscu dałbym Obi-Wana ze zestawu 75432. No ja tej figurki niestety nie posiadam. Mam nadzieję, że będzie w jakimś magazynie. Jeżeli chodzi o miejsce drugie, to tutaj dałbym Palpatina z epizodu 9. Wiem, że jest ogromny hejt na ten epizod, ale ja bardzo lubię sequele, bardzo lubię właśnie epizod 9 i tą figurkę też bardzo lubię. Naprawdę cieszę się, że po tylu latach również dostajemy taką figurkę. Fajnie jest widzieć, że właśnie sequele dostają teraz trochę więcej czasu, ponieważ właśnie teraz też dostaliśmy Babu Frika. Wiadomo, że on tam też się pojawiał w tych właśnie sezonach Mandalorianina, ale jednak no jest to postać, którą poznaliśmy na samym początku w właśnie, Jezu, chciałem powiedzieć Dragon's Rising, a przecież to nie jest Ninjago, tylko właśnie Star Wars. Poznaliśmy ją w epizodzie 9 i ja bardzo lubię ten film. Tą figurkę już akurat w swojej kolekcji mam, ona była właśnie w encyklopedii, niestety nie ma jej po polsku, ale sobie tutaj właśnie zakupiłem angielską wersję. No i na pierwszym miejscu jest po prostu piękna również figurka, która zasługuje na to miejsce. Jest to Aayla Secura z zestawu 75435 i Aayla Secura jest to jedna z moich ulubionych postaci właśnie z Gwiezdnych Wojen. Mam jej poprzednią wersję z 2017 roku i bardzo się ucieszyłem, że w tym roku dostaję swoją kolejną wersję.
Naprawdę jest ona przepiękna, ją również mam w swojej kolekcji. To prawda nie mam tego zestawu, ale kupiłem sobie właśnie tą figurkę osobno, bo no nie mogłem takiej szansy po prostu tutaj przegapić. Musiałem ją mieć i bardzo się cieszę, że właśnie Aayla Secura dostała ponownie swoją figurkę. Teraz tylko czekam na kolejną wersję Shaak Ti, ponieważ ją też bardzo uwielbiam. To są właśnie moje jedne z ulubionych postaci z Gwiezdnych Wojen i mam nadzieję, że w przyszłych latach dostaniemy drugą figurkę Shaak Ti, bo tylko właśnie jest jedna. Ale na razie właśnie dostała w tym roku Aayla i bardzo się z tego właśnie ucieszyłem i cieszę, że tak jak to wam już tutaj no powiedziałem, wiem, że tutaj się już powtarzam, ale bardzo się właśnie cieszę, że Aayla dostała znowu figurkę. Na sam koniec zostawiłem wam taki krótki opis sezonu drugiego, znaczy krótki opis sezonu drugiego Harumi po fuzji. To nie jest taki opis, taki wiecie, dokładny, zdradzający jeszcze fabułę, bo tutaj wam tego jeszcze nie chcę zdradzać, ale taki po prostu ogólny opis, znaczy opis, no tutaj wiecie, o co mi chodzi, po prostu takie tutaj ogólne informacje, ponieważ jak wiecie, no sezon drugi powstanie będzie w przyszłym roku, już naprawdę się nie mogę tego doczekać. No i on nam przyniesie wiele przygód Harumi i Cassie oczywiście, dawne postacie znane z pierwszego sezonu, takie jak Tox, powrócą, ale będą także całkiem nowe postacie, których jeszcze wcześniej nie było. No i właśnie sezon drugi poruszy także ważne tematy, takie jak właśnie tęsknota, nostalgia za osobami, których już z nami nie ma. Jest to dość ciężki temat i ja właśnie bym chciał, żeby moje seriale nie tylko właśnie dawały taką, wiecie, tutaj, no wiecie, zabawę, żeby taką, wiecie, frajdę, ale chciałbym też przy tym jakieś przesłanie nieść. I w sezonie pierwszym nie było aż tak dużo takich właśnie odcinków, gdzie czegoś my się mogliśmy po prostu nauczyć, ale finał tego sezonu uczył nas o samoakceptacji, o pewności siebie, a drugi właśnie sezon pomoże nam w radzeniu sobie z tęsknotą. Mam nadzieję, że nie możecie się już doczekać, tak samo jak ja. I ja już, no jak wiecie, po prostu tutaj wyczekuję tego tutaj okresu, kiedy w końcu będę mógł się z wami podzielić tutaj jakimś teaserem, zwiastunem. Także to był taki właśnie ogólny zarys w sumie fabuły, znaczy zarys fabuły, to nawet w sumie tutaj aż tak fabuły wam tutaj no nie zdradzałem, ale po prostu takie tutaj jakieś tutaj informacje na temat tego sezonu wam podałem na właśnie rozpoczęcie nowego roku, bo już jutro zaczynamy 2026 rok. No i co? Życzę wam szczęśliwego nowego roku. Niech ten przyszły rok będzie dla was jak najlepszy, żebyście byli szczęśliwi, zdrowi, żebyście spełniali swoje marzenia i po prostu, żeby wam niczego nigdy nie brakowało. I ja już wam bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście możecie sobie tutaj zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Byłbym właśnie wam bardzo za to wdzięczny. I widzimy się już w kolejnych odcinkach w przyszłym roku. Cześć!